No szkoda, robiłem co mogłem, no niestety przeciwnicy dzisiaj byli za mocni dla mnie. Nie potrafiłem znaleźć ustawień. Dziwnie to brzmi jak na zawody, które się odbywały na naszym torze. No ale trochę tutaj się pogubiłem. Warunki torowe bardzo dziwne. Mówię, nie mogłem dziś się do końca odnaleźć. Trzy motocykle przejechane, żonglerka była duża. Czułem się dobrze, ale no nie udało się. Gratuluję zwycięzcom. A ja po prostu dzisiaj nie zasłużyłem na to nawet, żeby jechać w tym biegu półfinałowym, czy tam tym barażowym. No tak się potoczyło, jak się potoczyło. No niestety, drugi mecz na naszym torze w tym tygodniu i drugi raz tak przeciętnie, no ale może to zmęczenie, trudno powiedzieć mi.